Ciepło, cieplutko, dni coraz dłuższe, więc nasze wiadomości GIM TV tym razem wiosennie. Zapraszamy na relację z marca.
Marzec w pełni, święta blisko, to wyczekiwany czas radości. Po długiej zimie wreszcie szykowaliśmy się do wiosny oraz świąt wielkanocnych. Z tej okazji uczniowie naszego gimnazjum przygotowali przepiękne dekoracje wiosenne. Przedstawiciele klas pierwszych, drugich i trzecich pomalowali styropianowe pisanki w najróżniejsze wzory, a kwiaty w kolory odradzającej się natury. Tym samym wprowadzili nas w radosny wiosenny nastrój.
Pierwszy dzień wiosny nasza szkoła powitała, uczestnicząc w akcji miejskiej Wagary w Twierdzy. Barwnym korowodem udaliśmy się do fosy miejskiej, gdzie wysłuchaliśmy historii umocnień głogowskich. Następnie przeszliśmy na drugi brzeg Odry, do portu Marina. Tam też rozstrzygnięto konkurs na najładniejszą i najbrzydszą marzannę, w którym wyróżniono naszych uczniów. Marzanny popłynęły z prądem Odry, więc wiosna została oficjalnie przywitana i rozpoczęta.
Klas, jedziemy! No nauczyciele pięknie, a jak klasy?
Myślę, że sytuacja, a zwłaszcza jak będziecie tu przychodzić, wymusi też takie rozwiązania.
Głogów? Jaka data? Nie słyszę. No właśnie. Szkoła podstawowa numer 6. Zapraszam z Marzanną przedstawiciela do mnie. I głośniej, głośniej! Dyplom dla szkoły ze Szlichtyngowej za brzydką Marzannę, czyli zajęcie trzeciego miejsca w czasie korowodu wiosennego. Zapraszam przedstawiciela z Marzanną.
Za brzydką marzannę, czyli zajęcie drugiego miejsca, gimnazjum numer 2, klasa 2D. Tak, teraz gratulacje. I za najbrzydszą marzannę, czyli zajęcie pierwszego miejsca, gimnazjum numer 2, klasy pierwszej. Głośniej! Gratulacje. Słuchajcie, teraz odczytamy wyrok, a po wyroku wszystkie marzanny zostaną ze mną przeniesione na most, gdzie utopimy je, a wy będziecie oglądać ten piękny moment z brzegu i mam nadzieję, że będziecie bardzo, bardzo głośno. Oj, moment, bo się mi pogiął. Wyrok najwyższego z najwyższych trybunałów. Najwyższy z najwyższych trybunałów, powołany do osądzenia niedobrej zimy, postanowił uznać ją winną wielu odmrożeń, katarów, kaszlów, rozsiewania apatii i pesymizmu oraz zła innego. Dlatego wyrokiem z dnia 21 marca 2016 roku skazał ją na publiczne utopienie. W związku z powyższym, symbolizujące niedobrą zimę, marzanny do rzeki Odra rzucone być mają, a stamtąd do morza spłynąć i nigdy już do nas nie wrócić. Wyrok wykonany ma być na finał marszu Wagary w twierdzy. Czyli jednym słowem mamy finał. Wszystkie marzanny udają się ze mną na most. <clears throat> Tutaj nasz operator sprzętu, przecudowny Waldek Drozd, dopilnuje, żeby było głośno, ale wy musicie być jeszcze głośniej, was ma być słychać. Wszystkie marzanny zapraszam do mnie.
22 marca obchodzony jest Światowy Dzień Wody. Wody pitnej brakuje setkom milionów ludzi na całym świecie. Światowy Dzień Wody to dobry moment, by przypomnieć sobie, że wodę trzeba szanować oraz przypomnieć, jak wielkie zagrożenie niesie jej brak. Uczniowie naszej szkoły postanowili również wziąć udział w obchodach Dnia Wody. Zobaczcie, co zrobiliśmy.